Ludzi tu być.
Jest nie ma nic w pudełku.
Ej, pomożesz mi?
Ej, gdzieś tu jeszcze nie ma chyba.
Pom, pom, pomóż.
No tutaj będziemy musieli pomóc chyba.
Cztery. Raz, dwa, raz, dwa, cztery, trzy. To jest trzy razy trzy, to równa się sześć.
Będzie na bok, wyciągamy, pamiętajcie.
Dziewięć!
Tutaj to będzie poukładane, ja zacznę tak, dobra.
<laughs> Żartuję przecież.
Raz, dwa, trzy.
Kamera cię nagrywa.
Nieprawda.
No. O, fajnie będzie, jak to rodzicom pokażą, że trzy razy trzy jest sześć.
Spokojnie.
Albo na tym, jak to będzie na internecie.
Na YouTube.
No. trzy razy trzy jest sześć.
Albo na Allegro.
Hubert, dużo cię słychać na razie i za dużo trochę, jak na mój gust.
Czemu Hubertach?
Dlaczego ja?
Nie, przepraszam, nie Hubert.
Artur.
Artur.
No.
Ten kłon.
Ale to ma być?
Artur, cicho.
Masz cztery te? Masz cztery, masz jeszcze takie dwa?
Ja nie zdejmuj tego, tylko to za mało, że ja się, ja się już nie zajmę.
Nie, przykro nam. Ta oferta jest nie do...
Mój
Nie do...
Niedostępne.
operowany.
No.
Przykro nam.
Daj, daj, daj.
Zadzwoń pod numer jeden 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 zero przecinek pięć.
Tu umasz. Tu umasz. To o.
Ciekawe, jak zrobić przecinek, jak się wybiera numer.
Trzy y i jeszcze trzy o.
Też, że nie łączymy razem, tylko żeby były połączone osobno.
Gdzie sześć?
Też ci się tak chce śpiewać?
Ale co?
A, no ale to, to ten
Pożycz jeszcze jednej tej.
Nie.
Sam znalazł.
Trzy y stoję S.
Ta od... O, y,
Trzy y.
Ta oferta jest niedostępna.
no właśnie.
Y, y, babek.
Zadzwoń pod numer zero zero jeden przecinek jeden.
Nie, po trzy.
No.
Wybierz numer trzy.
A jest.
Oła! Udziałałeś.
Trzy, dwa, jeden, jesteśmy pierwsi.
Co się dzieje? Hm?
A już?
No, wszystko.
Mocni jesteście.
Dziękujemy. Proszę pana.
Już?
Wszystko.
Bo Artur coś tam robi.
Już jest.
Wszystko. Tutaj jest wszystko.
Zaraz przyjdę, musimy tutaj pomóc na razie.
Jesteśmy Jesteśmy pierwsi. Tutaj jest wszystko.
A nasze klocki są poobgryzane.
Już słynąć jak ładnie ułożyli.
No właśnie, tak się trudno je.
Jeszcze w zestawie, który brakuje gdzieś.
Przyczepią. To jest niesprawiedliwe.
No.
Musimy.
Trzeci raz pierwsi.
Jeszcze nie wszystko, nie?
A jak?
Nie jestem trzeci raz pierwszy.
Rozkładamy, ja sprawdzę za chwilę.
Nie, drugi raz jesteśmy obaj.
Tutaj jak? A tu jeszcze nie porozmontowywane chyba.